Tutaj tylko skomentuję, że ponieważ pęd jest w równaniu Schrödingera operatorem zespolonym, to trochę tutaj jest pewna niejednoznaczność, czy elektron interferuje z wirtualnym pozytonem, czy nie. I w zależności od tego moduł z pędu może obejmować część zespoloną tego wektora albo tylko kierunek przestrzenny. Teraz wprowadźmy pewne uproszczenia w równaniu 21. Pierwsze to założenie stacjonarności. Chodzi o to, że ponieważ potencjał nie zależy bezpośrednio od czasu, a tylko poprzez zależność od pędu, to przyjmujemy, że sam układ nie będzie zmieniał się w czasie znacząco, czyli że jest to układ stacjonarny. Między innymi stacjonarność oznacza, że układ jest trwały. No jak wiadomo, elektron jest trwały, mion i taon nie są trwałe, ale zakładamy, że w przypadku tych cięższych leptonów po prostu trzeba będzie to założenie uzupełnić o pewne poprawki. Teraz podstawmy funkcję falową w postaci iloczynu części zależnej od czasu i części niezależnej, i części zależnej tylko od współrzędnych przestrzennych i w ten sposób otrzymujemy stacjonarne równanie Schrödingera. Teraz w równaniu Schrödingera wprowadźmy współrzędne sferyczne, ponieważ oczekujemy, że taki elektron będzie miał symetrię z grubsza sferyczną. I tutaj, żeby to zrobić, to musimy przeliczyć Laplacian. Także mamy go we współrzędnych sferycznych w wzorze 23. W przypadku pędu musimy skorzystać ze wzoru na gradient we współrzędnych sferycznych.
I ponieważ liczymy moduł z pędu, to bierzemy tylko pierwszą składową z gradientu. Po podstawieniu tego wszystkiego do równania 22 otrzymujemy równanie stacjonarne Schrödingera we współrzędnych sferycznych, co po pewnym uporządkowaniu daje nam wzór 27. Teraz w równaniu tym wprowadzamy separację zmiennych. Funkcję falową psi r zapisujemy w postaci iloczynu trzech funkcji falowych r, θ i phi. I w tej sytuacji z teorii atomu wodoru wiadomo, że człon znajdujący się przy 1 przez r kwadrat, czyli chodzi tutaj o ten fragment w nawiasie, udaje się rozseparować do osobnego równania falowego. Rozwiązaniami tego równania są harmoniki sferyczne. Natomiast do równania na część radialną wchodzi tylko skwantowana energia kinetyczna części sferycznej w postaci tutaj stałej L razy L plus 1 przemnożonej przez h kwadrat przez 2m. I po uwzględnieniu tego nasze równanie Schrödingera upraszcza się. Zamiast części związanych z współrzędnymi kątowymi mamy tylko część związaną ze stałą L. I tutaj możemy łatwo znaleźć rozwiązanie tego równania w postaci funkcji R do L tej razy funkcję wykładniczą. I tutaj jest to wzór trochę podobny do rozwiązań równania Schrödingera dla atomu wodoru, z tą różnicą, że jest tutaj inaczej wchodzą liczby kwantowe do części wykładniczej i również nie ma tutaj funkcji Lagera.
Tylko jest po prostu funkcja potęgowa R do L. Również warto zauważyć, że zabroniona jest liczba kwantowa L równe 0. Jak łatwo zauważyć, jeśli L by było równe 0, to tutaj całe to wyrażenie będzie w funkcji wykładniczej będzie równe 1 i funkcja R nie będzie całkowalna. A jeszcze taki szczegół, że rozwiązanie to jest prawdziwe dla wartości E, energii elektronu, czyli tego parametru E w równaniu Schrödingera opisanym wzorem 31 i jest to energia, która nie ma nic wspólnego akurat z energią spoczynkową elektronu. Także no na razie nie wiadomo, jaka jest jej interpretacja. I po podstawieniu wszystkich tych funkcji falowych do jednego wzoru otrzymujemy zależność, no jeszcze mam nie ponumerowaną, zależność 32. I teraz podsumujmy otrzymane tutaj rozwiązania na funkcje falowe, rozwiązania równania Schrödingera dla elektronu. Więc tutaj występują podobieństwa z rozwiązaniami dla atomu wodoru, mianowicie pojawia się ten sam rozkład kątowy funkcji falowej w zależności od współrzędnych kątowych θ i phi. No, wynika to, że przyjęliśmy, że jest ta sama symetria kątowa tutaj w naszym modelu, co w atomie wodoru. Natomiast są też różnice i przede wszystkim zabroniona jest orbitalna liczba kwantowa L równa się 0, czyli moment pędu nie może być zerowy dla elektronu. No, ogranicza nam to stany L równe 0 i dodatkowo pojawia się minimalna wartość n równe 2, a to w związku ze sprzężeniem liczby kwantowej n z liczbą kwantową L. I tutaj w tym przedstawionym modelu nie ma ograniczeń na ilość leptonów. No jest to trochę problem, bo jak wiadomo z danych doświadczalnych mamy tylko 3 leptony, więc no, jest kwestia sprawdzenia, czy rzeczywiście tych kolejnych leptonów nie ma, czy są. No, łatwo je masy tych ewentualnych kolejnych leptonów wyliczyć ze wzoru 11. I no, na razie nie rozwijam tego modelu na bozony. Jak wiadomo, w przypadku bozonów musielibyśmy zastosować inne równanie, to znaczy równanie Kleina-Gordona. I to może na tyle w tym odcinku. Zapraszam do następnego.